Kasjan Sochański po wygranym pojedynku na piątej Bebson Arenie. Powiedz, jak się walczyło przed własną publicznością? Znaczy jesteś z Dzierżoniowa, ale reprezentujesz lokalny Bebson, tak?
Tak, trenuję w Bebsonie już 5 lat. Mam tutaj swoich kibiców, jak było widać po dopingu. Słyszałem. Bardzo dobrze. Nie miałem żadnej spiny przed wyjściem do walki, ale to doświadczenie już mam trochę amatorskie, więc było na luzie.
No i w zasadzie do jednej bramki, bo w zasadzie tylko doszedłeś do swojego duszenie, Brabo i generalnie no.
Tak, jeszcze na jakimś portalu dzisiaj słyszałem, przeciwnik dawał wywiad i powiedział, że znokautuje mnie w pierwszej rundzie. No to ja to zrobiłem w pierwszej rundzie, ale duszeniem.
Super, w takim razie gratuluję. I do boju, a powiedz, kiedy masz jakiś potencjalnie kolejny start?
Słucham?
Jakiś kolejny start potencjalny masz jakiś nagrany?
W listopadzie albo w październiku są Mistrzostwa Europy Amatorskiego MMA i za rok już myślę, że walki zawodowe.
Super, to tego ci życzę w takim razie.
Chciałbym podziękować jeszcze wszystkim swoim sponsorom M-Beauty Studio Marta Błaszczyk, Salony Fryzjerskie Michał Mroszczak oraz Fix Catering.
Super, do boju.
Dzięki.